Julcio Ablazi, Marcinkowski. Aurelion Sol. Nie wiem, czy Aurelion nie rucha takiego Azira. Nie wiem, czy na Aureliona nie trzeba pikować czegoś, co... Azir ma czterdzieści cztery procent win ratio w Aureliona, nie mogę tego piknąć. Ale mogę wam pokazać innego pika, którego przyszykowałem. A, Azir jest banet, swoją drogą. Chyba nie, chyba nie jest Polakiem. Dobra, zobaczymy, jak to pójdzie. Trzeba mieć level trzy, żeby coś robić. Bożeż kurwa, tak będziesz grać? Tak będziesz grać na mnie? Niestety pierwsze levele musimy oddać. Pierwsze levele musimy oddać. Bez kurwa skilli się nie obejdzie. Okej, git. Kasynie byś już go miał? Nie, Kasynie właśnie bym był ruchany. Dobra, git. Już jest C. Pieski tam tankują. Niestety zginęły, ale no cóż. I tak wrócą, prawda? Zawsze wracają. <clears throat> No farma nie będzie najłatwiejsza tego Herosa. Chyba że potem będę go ruchał. Dobra, bomb plating mu wszedł akurat. A już chciałem klikać Flash Ignite, ale to dobrze, bym strollował. Poczekamy, aż y, stepuje, tak szczerze. Traci teraz C S-ki. Jeszcze z dwa straci. Więc jest fine. On dalej nie zabije mnie solo. Chyba ma golda na książkę niestety. Na tira. It's fine, it's fine. Nie ma Aureliona. Nie wiem, czy nie zabija Nidalki. Okej, that's fine. On zabija dwóch. Ja pierdolę za koks. Szef.
Czyli jakaś babeczka z dużymi jędrnymi cycuszkami identyfikuje się jako facet, to może normalnie pokazać cyce na twitku?
Wydaje mi się, że w momencie, kiedy robisz se cyce...
Albo jak ja się identyfikuję jako nie brat mojej siostry, to mogę ją wyruchać i nie będzie to kazirodztwo. Ale pojebane.
Wydaje mi się, że w momencie, kiedy robisz se cyce jako mężczyzna, to nie możesz ich potem pokazać. Tak, strzelam. Strzelam. Czy jestem mentalem Ligi Legend? Tak bym siebie nazwał, no. Boże, mogę to skipnąć już? Dziękuję.
Gdzie kupiles koszulkę?
Uch. A, albo w Zarze, albo dostałem. O, już, już chciałem być wkurwiony, że mi to zabrał. Nie po to fleszuję, stary.
Nie chciałem tu dziękować, nie będę przepraszać.
Czekaj, to Zara?
Ty masz mi dziękować, płacić i wypierdalać.
Ta, w Zarze kupiłem. W Zarze kupiłem.
Nie wierzę w twego Boga, nie miał czasu dla nas. Tu był hajs na schodach, gdy wujek miał zawał. Twardsze dragi w młodszych latach, ciągle bijatyki. Bo się hajs tu musiał zgadzać, ojciec wracał z niczym. Najebany robił raban, z nikim się nie liczył. Na seradę trzeba dawać, dealowali weedem. Ojciec typka się przekręcił, udusił się pawiem. Na ta pizda go przepiskał, no i znalazł kartę. Nie wymienię go z nazwiska, nigdy nie był bratem.
Czy on se stakuje w ogóle? Chyba na tej, na Nidalce stakował.
Zawinęła nas policja, sprzedał, wyszedł z płaczem. Ja nie chciałem nigdy jarać znowu tyle zioła, no ale zawsze będę gadać z każdym dobrym z koła.
No cóż, niestety, póki co jest to Farming Simulator.
Pierdolę coś jak praca, to jest wojska szkoła. Coraz rzadziej wracam, nieraz kurwa szkoda.
Aurelion gra tak chujowo, że się wypierdala w dżungli.
Kiedyś wierzyłem w ludzi, chciałem zdobyć ten świat. Dziś kończę za kratami, ja nie wolny jak ptak.
Skip? To jest jedna z najlepszych nut, Sentino.
Zrobić, żebyś nigdy tak nie skończył jak ja. Nie chciałem iść tą drogą, bo to życie mnie niszczy. Jedną nogą w grobie, a drugą na policji. Nie widzę tutaj wyjścia. Nie. Mam dosyć tego życia. Budzę się wkurwiony, nie chcę z nikim gadać. Ziom mi napierdala, jakie wczoraj dziwki znalazł. Z telefonem w ręku patrzę w lustro z rana. Czerwone oczy, kas ogromny w łóżku szmata. Hajs na stole, sprawdzam, czy się budżet zgadza. Bo uśmiech da w tych trudnych czasach.
Trzeba ten... Idziemy bota, ten Aurelion to jest pała do bicia. Z nim się nie da grać.
Gdybym z rapu żył, chleba szukał.
Uuu, widzicie to? Uuu.
Biało rapi stary.
Nagrywaj!
Kiedy trafię stary.
Włączaj nagrywanie.
Chłopaki na przepustkach myślą, jak zarobić, bo matka po wylewie, ojciec alkoholik. Żona ciągle w nerwach, córka nie ma ubrań. Staram się im pomóc bez dwóch zdań.
Jeden.
Może w naszym życiu chora jest esencja, ale tak właśnie wygląda nasza droga do nieszczęścia.
Niezłe to było, stary. Masz killa, super. No i koniec gry. Ale farmę to ja muszę coś tutaj podjebać, stary. Jeżeli to ma być fair. Farma dla Maxia. A nawet plate'a se podjebie. Co mi tam?
A nawet se kurwa podjebie wave'a. O kurwa. Hmm, no dobra. No na pewno kurwa z healem. Dobra, wiadomo, że jakby nie użył heala, to bym go zabił, bo nie dostałby przyspieszenia, prawda? Prawda, prawda. Prawda, nie dostałby przyspieszenia, więc dostałby autosa, więc byłoby jeden za jeden. Prawda? Prawda. Czy to moja wina? Tak. Czy jestem kurwą? Też. Ale czy byłoby jeden za jeden? Byłoby.
Wolałbyś być dziewczyna Mikrocypka czy Dawida Jaspera? Gdybyś był dziewczyna, pomyśl sobie, że byłbyś dziewczyna Jaspera i gdybyście się mieli już grzmocić, nagle wchodzi Ryszard najebany lub jakbyś był z mikrocypkiem i dotykal palcami jego cypka.
Dobra, a jakby załóżmy najpierw jedno. Czy jakbym był już dziewczyną, to dlaczego miałbym być jednym... Miałbym być z jednym z nich? Jeżeli ani jeden, ani drugi potencjalnie by mi się nie podobał. Aha, nie podobał. No to na pewno wizja jest. Hmm. No na pewno, kurwo. Ja myślę, że ja robię dwa na jeden. Co się kurwa dzieje, no? Śmieć. To jest gra na merce, nie? Gra na merce w, w chu. Chociaż na merce? Stun Branda, R K Aureliona i Root Nunu. Go to your lane? Sure, sure man. No problemo. Co to jest?
Nie wiem, co to jest, stary. Jakie to jest zajebiste, że te ziutki ci same dobijają creepy czasami. Lecimy dalej, lecimy dalej, powtarzam, lecimy dalej. No niestety. Więcej nie damy rady. Uuu. Fajny jest ten one shot, naprawdę. Przyjemny asasyn, bardzo. O ty! Boże, co tu się odpierdala. Nie no, trzeba cofać, trzeba, trzeba cofać, trzeba cofać, trzeba cofać. A, kanon podjebany, idziemy do bazy. No i krótka piła. To jest najłatwiejszy asasyn w grze? Nie. Ja nie uznałbym, że ten champion jest jakiś prosty, szczerze. Czemu krzyżuję mordę? Bo ktoś napis powiedział, że to jest najłatwiejszy asasyn w grze. To jest niemożliwe, kurwa, że ktoś tak realnie sądzi. No a przypomnijcie mi, jakie są łatwiejsze asa- jakie są asasyny w grze. Dobra, no Kayn jest chyba najpo- najprostszym asasynem. Szczerze. Bardzo prosty asasyn. Kha'Zix, Kha'Zix, mega prosty asasyn. No kurwa, o czym my gadamy? Kha'Zix jest w grze, a wy mówicie coś na najprostszym asasynie. Przecież byle idiota ci zagra Kha'Zixem i będzie dużo robił. No taka prawda. Talon Z uważam, że są trudniejszymi asasynami. Są, to są trudne asasyny, jeżeli mamy wyperfekcję, wype, perfekcja, perfekcja asasyna.
Sylas jest dla największych idiotów. Sylas nie jest asasynem. Jest magiem z Demacji, człowieku. Zresztą wyjebane mam swoją opinię o Sylasie. Ja już z Sylasem zerwałem. Jest od święta teraz pikowany. Jak tam ci czekolad idzie w proplayu? A najbardziej broken assassin? Imo? To K'Sante. Serio. To jest najbardziej broken assassin. Ja trzeba ci muszę zbanować. Tak nie będziesz kurwa przychodził i do mnie pisał. Na egzoście zabity. Na egzoście zabity. Na egzościku. A co sądzisz właśnie kurwa o Naafiri? Bo tym mało kto gra czekolad.
Ej, wysmyslisz, że bagietson ma duża bagietę? I czy widziales i czy te spachnie czosnkiem, bo mi kolega mówił, że jebie strasznie.
First tak się kurwa sam robi, człowieku. Co? Jak ten jeszcze autosek za mną poleciał? Czekaj, yy, Imo useless, łatwo go skontrplayować, widzisz, że tu do ciebie pisze, ta widzę, widzę, widzę. Eee, wiesz co? To prawda, to prawda. Jak widzę, że ktoś pikuje Naafiri, pikuje Irelię i on robi mi loda. To jest prawda. W ogóle, to, to wczoraj gadałem na streamie chyba z Ksajem i z kimś tam. Chyba był Aki. To, to jest postać, która najbardziej do Ligi Legend nie pasuje. Ja nie wiem, kurwa, kto ją wymyślił, ale ta postać nie pasuje do Ligi Legend.
Nie no, naprawdę trudny champion, który opiera się na trafieniu dwa Q i kliknięciu w X D.
X P. Chodzi o to, że musisz się umieć dość mocno pozycjonować tą postacią w teamfightach. Dość dobrze grać, bo jak się wpierdolisz źle, no to po prostu padasz. O to bardziej mi chodzi, że musisz tak zachowawczo grać, tak kurwa instynktownie jak prawdziwy asasyn, że jak jesteś kurwa tigerem człowieku i siedzisz w krzaku i czekasz na swoją, na swoją ten, swoją yy, yy, ofiarę, nie? Czemu jak Yuumi i Serafin istnieje? No, bo uważam, że Naafiri bardziej mi pasuje niż Yuumi czy Serafin. Kurwa, jak to zagrać? No chyba tak. Po prostu. Talon, Talon jest dość trudny mechanicznie, mi się wydaje. Nie wiem. Ostatecznie jakie to ma znaczenie, jak, jak, jak istnieje K'Sante, to każdy, każdy z tych asasynów się chowa, bo on jest tankiem i bije tyle samo. Cięższy asasyn niż Z? No wydaje mi się, że o to miano może się tylko Akali bić. Tak, żeby grać perfekcyjnie daną postacią. Czy Nidalka jest asasynem? Jeżeli tak ją kategoryzujemy, to Nidalka to jest jeden z najtrudniejszych czempionów w grze. Tak szczerze, żeby... Kurwa, chciałem tego gnoja tam wyłapać. <laughs> Ale z jednej strony, no fajne jest to, że tak fajnie sobie dolatujesz do ziutka. Jadymy. Ja jadę w drugi. Nie wiem, czy nie od, muszę odfleszować.
A, kurwa, ty, ciebie to nie, tu nie widział. Ja tu cię nie widział. <clears throat>
Incredible.
Fizz, Fizz ma najprostszy kit ze wszystkich takich postaci. Freeze, e, Freeze, kurwa. Fizz ma najprostszy kit, jaki się da. Naprawdę, nie ma kurwa prostszego kita niż Fizz. Dość kurwa oczywiste. Wszy wszystkie skille ma tak oczywiste. Jest mega prosta ta postać. Wydaje mi się, że szczerze to nie ma chyba kurwa łatwiejszego asesyna. Tak trochę. Fizz jest mega prostą postacią. Anka nie jest asesynem. A fajnie jest jak wychodzisz i wychodzisz z krzaków i jak wejdziesz kurwa, to twoje ziutki wszystkie się tak chowają instancie. Czego czasami jest taka... Tak wskakują na tobą. Ba, mam downa, nie pytajcie. Ale pojebane są takie postacie typu K'Sante, yy, K'Sante, Chweje i tak dalej.
Excuse me, dizzy, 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 don't be missing me, missy,
Poczekaj, bo źle zagrałem combo totalnie.
happy, make 'em coffee, make 'em get me chippy, chippy. Chicken like I'm trivia, happy soul fish, aki, aki, gold, buggy, Kawasaki, catch a fish, sushi, maki, life, city, left the town.
A, close. Yy, pojebane są takie postacie typu K'Sante, Chweje, jakieś kurwa Smoldery i tak dalej. A Teemo W dalej daje kurwa przyspieszenie na W, nie?
B. Bangers in the system, it's bangers in the system, it's ancient Anunnaki.
Rengar jest dość trudną postacią, uważam.
Bangers in the system, it's that bangers in the system, it's that
Bo nie jest łatw, nie jest łatwo nim żyć. Imo.
M I A.